Siądźcie na chwilę. No jak wiemy, już za tydzień, jak się nie mylę, tutaj rozpoczyna się szkoła. Więc pamiętajmy, że rodzina jest pierwszym miejscem, w którym dzieci zdobywają wychowanie także religijne. I oprócz wychowania religijnego zapraszamy do Polskiej Szkoły Nauczania Przedmiotów Ojczystych w soboty, w soboty, aby nasze dzieci oprócz oczywiście języka angielskiego mogli troszeczkę zagłębić się w historii Polski i znajomości języka polskiego i nie tylko. Dzisiaj przypada siedemdziesiąta czwarta rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Chcemy pamiętać w intencji tych, którzy oddali życie w obronie naszej ojczyzny. W tym tygodniu przypada pierwszy czwartek, piątek i sobota miesiąc. Zachęcamy do skorzystania ze spowiedzi pierwszopiątkowej w naszym kościele od godziny siedemnastej czterdzieści pięć, a msza święta o godzinie osiemnastej piętnaście. W tym tygodniu patronuje nam święty Grzegorz Wielki, papież i wybitny teolog i reformator, doktor Kościoła. Sakramentalny związek małżeński zawarli dzisiaj Stefania Grzegorz i Staroń Magdalena Monika. E, to chyba nie to chyba. To jakaś, to, to, to chyba pomyłka. To tydzień temu było. To przepraszam. Do wspólnoty Kościoła został włączony przez sakrament Chrztu Świętego Kacper Mieczkowski, syn Tomasza i Moniki, zamieszkali w Annan. No oczywiście rodzicom gratulujemy i życzymy cierpliwości. Msze święte jutro o godzinie dziesiątej w intencji Urszuli z okazji kolejnej rocznicy urodzin, intencja od ukochanego oczywiście męża. W piątek intencja wolna. Za tydzień o osiemnastej piętnaście pierwsza intencja świętej pamięci Bogdan Barski od uczestników pogrzebu i druga intencja mszy świętej w intencji wnuczki Mai z okazji przyjęcia sakramentu Chrztu Świętego i wnuka Krystiana, prosząc o wszelkie potrzebne łaski, opiekę Matki Bożej i pomoc świętych patronów. O godzinie dziesiątej za świętej pamięci Rozalię Mazur i Eugeniusza Przerwa, a o dziewiętnastej za świętej pamięci Jana Harkiela. No i oczywiście wszystkim jubilatom i solenizantom składamy jak najserdeczniejsze życzenia. Czy rzecznik prasowy ma coś do powiedzenia?
No tak.
Czy słów?
Przyszło mi w udziale w imieniu Rady Parafialnej i mam nadzieję, że w imieniu również wszystkich parafian pożegnać dziś, dziś księdza proboszcza Grzegorza, który kończy posługę kapłańską w naszej parafii. Drogi księże proboszczu, rozstania są trudne tylko wtedy, gdy nadchodzi chwila pożegnania z osobą bliską sercu.
Smutek, jaki dziś odczuwamy, dowodzi, że dla nas wszystkich zebranych w tej świątyni jesteś naprawdę kimś wyjątkowym. Był czas powitania i przyszedł czas pożegnania. I chociaż smutek wkrada się do naszych serc, to święty Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan radzi nam: w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem nas. A w Biblii, w Księdze Mądrości i Prawdy, w Księdze Koheleta czytamy: wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. Taka jest wola Boża. Widocznie jesteś w Londynie bardziej potrzebny, by głosić słowa prawdy i miłości niż tu w Lancaster. Kiedy patrzymy wstecz na te krótkie dwa lata Twojej posługi wśród nas, dostrzegamy, jak wielką wartość mają słowa: żyj tak, aby ślady Twoich stóp przetrwały Ciebie. Ślady Twojej pracy, drogi księże Grzegorzu, dostrzegamy wokół nas, a ślady Twojej działalności duszpasterskiej tkwią głęboko w naszych sercach. Wystarczy chwila zadumy, by je ujrzeć. Odnowiona świątynia, sala spotkań parafialnych, nowa instalacja przeciwpożarowa, nowy alarm, łazienki. To owoce Twojej pracy, księże. Kiedy zagubieni zmierzają ku naszej świątyni, by szukać pomocy, klękają przed obrazem najsłynniejszego z Polaków, błogosławionego Jana Pawła drugiego, który otoczyłeś wielką troską. Kiedy strapieni szukają pocieszenia, zmierzają, powierzają swe troski Maryi, Matce Nieustającej Pomocy, której obraz dzięki Tobie jest w naszej świątyni. Trudno jest wskazać dziś wszystkie dzieła Twych rąk, ale patrząc na owoce Twojej pracy, dostrzegamy miłość, jaką kryje Twoje zatroskane kapłańskie serce do Boga i do ludzi. Być dobrym to rzecz szlachetna, ale uczyć innych być dobrym to rzecz najszlachetniejsza. Przytoczony cytat mówi nam wyraźnie o Twoim powołaniu. Czcigodny księże, te dwa lata Twojej posługi dowiodło, że jesteś i dobrym kapłanem, i dobrym człowiekiem. Wielu z nas podziwia Twoją wierność zasadom wiary i odwagę w głoszeniu tych prawd, Twój patriotyzm i troskę o los naszej małej ojczyzny z daleka od kraju, tu na emigracji, Twoje zawierzenie Bogu i Matce Najświętszej oraz ofiarną służbę każdemu z nas. Żadne słowa, choćby najpiękniejsze, nie wyrażą wdzięczności za dar Twojego kapłaństwa. Możemy Ci, księże, ofiarować jedynie modlitwę. Modlić się będziemy o zdrowie dla Ciebie i prosić Boga o to, by zasiane przez Ciebie ziarno prawdy wydało plony obfite.
Wierny przyjaciel jest potężną obroną. Kto go znalazł, skarb znalazł. Czytamy w mądrości Syrycha w Starym Testamencie. Takim przyjacielem jesteś i pozostaniesz dla nas ty, drogi księże. Zechciej zatem przyjąć od nas wszystkich najserdeczniejsze życzenia zdrowia i wszelkiej pomyślności na trudny kolejny życiowy etap. Niech nie opuszcza Cię łaska Pana, a na co dzień niech zawsze otacza Cię ludzka życzliwość. Niech Matka Boża, patronka naszej wspólnoty, której tak często nas powierzałeś, chroni Twe zdrowie i dodaje Ci sił. Drogi księże, Bóg zapłać za Twoją obecność wśród nas. Szczęść Boże.